Cześć, witajcie. Dnia 18 września, godzina 16:17. Jedziemy na obecną chwilę orać do klienta. Dużo nie, bo tam 2 hektary. Byłem wcześniej z mulczowaniem, teraz idziemy orać. Prawdopodobnie jeszcze będzie siew, taka kompleksowa usługa. Dzień dzisiaj dosyć krótki, bo późno, znaczy późno przyjechałem normalnie, ale wiecie, sprawdzić to, tamto w ciągniku. Ze wszystkim się schodzi. Zatankować. Jakby człowiek nie pracował, może na zmianę chodził, to byłoby inaczej, z rana by przyjechał, pojechał, robił. Ale jest jak jest. Czekam na przeniesienie, bo jak wiecie, to ja pracuję w szpitalu na ósemki, codziennie jestem w pracy. Teraz staram się o przeniesienie na dwunastki. I po prostu liczę na przeniesienie na dwunastki. Mam czekać, więc czekam. No ale co? Na razie jest jak jest. Ogólnie sucho, strasznie sucho. Zaczyna się robić susza glebowa. Może już jest nawet. Już się nie wyrówuje nawet chyba mokrej ziemi. Nie wiem, pojadę teraz, to zobaczę. Zasiałem pszenicę. Nie wiem, kiedy, którego to było, w piątek. To 3 dni temu to był 14, 15. W sobotę siałem, ale to... No szkoda gadać. No jest słabo ogólnie, jest słabo, powiem wam. I takie, ja wiem, że nie każdy ma sprzęt, nie każdy coś tam. No nie, jeszcze mi się mucha kurde przyczepiła. Nie każdy ma możliwości. Ale widzę teraz, naprawdę dużo zauważyłem przez hektar wiedzy. Też przez Damiana. Czym mniej się obraca tą ziemię, tym jest lepiej. Do mnie wróciła próchnica. Kiedy miałem próchnicę, to ja nie pamiętam. Jak pamiętam, sąsiad tam przywiózł 20 ton obornika, czy tam 30 na hektar. To dopiero była próchnica, a tak to tylko ziemię się przerzucało, nawet glist nie było. Dzięki uprawie bezorkowej ja mam glizdy, próchnicę. No to coś niewyobrażalnego. Naprawdę.
Albo widzę, jak ludzie po prostu zwałują to też ziemię. To widzę gołym okiem też, jak... Czekajcie, bo nie wiem, czy ja nie będę zaraz skręcał. Bo już nie pamiętam, gdzie to było. O, chyba... Chyba. Nie, dalej. No jedź, już nie będę cię wyprzedzał. Jeszcze na przejściu. Dalej, dalej, dalej. Na czym skończyłem? Właśnie na temat list próchnicy. Nie pamiętam już, na czym skończyłem. Mówię, próchnica wróciła jak ten, po oborniku. To, no, wcześniej była przed obornikiem, po oborniku. A teraz? A na wałowaniu. Rok temu pod rzepak też nie wałowałem. U mnie woda tylko na polu stała wyłącznie w ścieżkach. A tak jak ktoś zwałował, widziałem gołą, jak woda stoi na polu. Zero podciągania. W polu jest mięciusio, ziemia oddycha, pięknie woda wsiąka. Głębsze ten, że roślina ma dostęp do wody cały czas. No tak to jest. Dobra, ja to zaraz będę skręcał, zaraz będę tutaj działał. Odpalę kamerę, jak tam zacznę orać. Więc zaraz się będziemy widzieć. No i ogólnie orzemy. Już pierwsza awaria na od razu na dzień dobry, bo przecież jakby nie awarii, nie byłoby tu u nas. Przewód strzelił hydrauliczny od rozsuwu na szczęście, więc przeżyjemy. Ale śmigam na najwyższych przejazdach. Znaczy, no i węziej mam ustawione teraz. Ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Sucho jest, zobaczcie, jak się kurzy, ja pierniczę. Głęboko nie orze. Więc po prostu orzemy tak, jak żeby było. Chyba to było talerzowane albo coś. Ale ładnie kryje. Nie ma śladów przejazdu. Więc git. No a przewód się pojedzie, zakuje nowy.
A jakby jeszcze przedpłuczki założył, to już całkiem by był luksus. Ale fajne, puściutkie. Dosyć potężne. Kurde, kapie z tej kole, ja nie wiem, co tu się robi. No powiem wam, po prostu tragedia. Powiem, tragedia. Ogólnie to kurde, to nie ziemia, to taki piasek. Że to idzie po prostu jak masełko. No. Ale szkoda, że mi nie rozwaliło ten. Tak by było elegancko. Na maksa by rozszerzał i w moment by to zaorał, a tak teraz bujaj się z tym. O, w tą stronę mocniej mi pierwsza skiba bierze. Jak jadę w tą stronę. Tą. No w drugą stronę to jest git, bo nawet widzę, taki jeden przejazd taki o. Ta pierwsza skiba bierze więcej. Niby to wszystko tak ustawione prawidłowo, a jakoś tak nie mogę dojść do tego. Już się przyzwyczaiłem do tego, ale tak nie podoba mi się to. Po prostu. Tak wam powiem, że bez kitu jest sucho. Kurde, tak się kurzy. To jest straszne. To jest straszne, powiem wam. Tutaj i tak więcej tego deszczu spadło niż u nas. Ale to lipa. Powiem wam, lipa. Jeszcze zaczyna robić tak. Nie wiem, czy ja mam to siać jutro, czy jak. Ale jest godzina o 17, a ja może jedną czwartą, jedną, no takie 1/3 zaorałem.
A gdzie jeszcze poprzeczniaki? 2 metry zabieram 2 metry. Ten ciągnik tutaj nie ma co robić z tym pługiem. Ale najgorzej jest to, że mi rozsuwanie to się rozwaliło. I tak mi cokolwiek jest ciężko. Nie. Ciężko teraz będzie od miedzy zrobić. No ale może jakoś się uda. Ale słabo to widzę. Wiecie, w dzień to by pojechał i sobie to przewód zakup, tak? A teraz co? Nic nie zrobię. Stary przewód, wiecie, i dlatego. Tutaj by bezorkowcem zrobił i był święty spokój też. No ale jest jak jest. Na pewno mniejsze spalanie chyba. Na pewno jest mniejsze spalanie przy takim czymś. I przenieśliśmy się w Madamkę. Już uprawiamy u klienta pod siew pszenicy. Ale wam powiem jedno, jest sucho. Normalnie jest sucho. Zwiększam obroty i na moc mu dam. Nie wiem, czy to coś dodaje, czy nie.
Ale ma mega ciężko, ma mega. Ten przejazd był zrobiony raz przez właściciela, coś tam próbował. Mówię, coś tam robi dzisiaj, ale to po dwa razy chodzi. No nie pogonię, nie pogonię. To samo co u mnie, to jest borowina, to już nie ma przylewy. To, no to już potrzebny koń do takich uprawy. Wiecie, no po takim przyjeździe zobaczymy, jak będziemy wracać. Jak to będzie wyglądało. Ale to tak spokojnie może w coś siać, tak. Nie wiem, czy to poplon jakiś chyba siał. Nie wiem po co i na co, albo to poschodziło po skoszeniu. Oj, trochę źle z właściciela zrozumiałem, pojechałem tam ten, oj, mniejsza z tym. Mamy godzinę 20:15? No. To jest w tym kawałku 3,5 hektara, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. No i tu mamy jechać na 8 hektarów, więc... Ale to już płytka uprawa, po prostu zrobić, zmieszać ściernisko chyba, czy co to tam. No, ma co robić. Oj, tutaj w niektórych miejscach mówi, że będzie zarąbista ta. Nie daję mu na auto, bo mi na czwórkę wbije i będzie się dławił. A tak sobie o. Klient coś chciał mi powiedzieć, otworzył mi drzwi. Ile robactwa mogło mi nalecić do kabiny. A ja sobie w międzyczasie musiałem szyby szybko umyć, bo przecież o, tu mam rękawicę, tak myślę. Jedna. Aha, jedna rękawica tylko. Nie wiem, gdzie druga?
Oj. Nie wiem, gdzie była, chyba została nam w falbance albo chuj go wie. No mniejsza z tym. No kawał potężny, bo 3,5 hektara i mega długi, więc jedzie się jedzie. Klient mówi, że idealnie dla niego to wystarczy. No powiem wam szczerze, odwrócę się, zobaczę, jak to wygląda. Bo dla mnie, jeżeli tak jest jak tu z boku, to w zupełności by wystarczyło. Ale stary agregat normalnie. Znaczy agregat ciągnik. O, 95 stopni łapie na takim czymś. A, tu czwórkę wrzuciłem, bo to ze z góry. I tu lżejsza ziemia jest. Dlatego tak. Nie da się tych robaków chyba wyczuć. Wziąłem szczerze i tak robię. Oj. O. Na jedyneczce. O, pyk, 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 pyk. O. Tu już ma ciężko. Ustawiłem na podnoszenie minimalne, ale to wiecie, no przecież nie będę ciągnął go po samym wierzchu. Żona dzwoni. Dobra, jestem z powrotem. To jest piąte przejście moje. Jedna śruba zerwana, ale to jeszcze ta, co ja kupowałem 8,8, więc no, miała prawo. No jest tragedia. A ja mam, że naprawdę Johnny tak dostaje, że to tragedia, jest tak ciężko. W niektórych miejscach to normalnie aż się łupi wszystko. I tak gruda jest.
Z jednej strony, że to dobrze po nocy się robi, bo za dnia to po prostu zaraz by się kamień zrobił. To i tak się jutro kamień z tego zrobi. No ale tutaj właściciel mówi, że od razu będzie wjeżdżał z bronowirową i siał. Więc myślę, że spokojnie sobie to da radę. No, niby mi komputer mówi 2 hektary na godzinę, ale w to nie wierzę, 2 hektary. Jest to nierealne dla mnie. Znaczy, z drugiej strony jest bardzo długi kawałek, więc jest szansa. Bo niby zrobiłem hektar 15 już. No to powiem wam tak, zakres mój to jest B1, 2, 3 kupię. I tak właśnie jeżdżę. Są takie miejsca, gdzie mogę przyspieszyć, są takie miejsca, gdzie po prostu nie ma szans. O, jak tutaj, to już normalnie czuć, że jest po prostu sucho, bo na ciągnik nie ma za co się złapać, tylko podskakuje już. Bo jedzie jakby po betonie. A ten przejazd, nie ten, tylko wcześniejszy, to miałem chyba po ścieżce, bo na jedynce całą długość prawie. Kurzy się niemiłosiernie, ale dobrze, że szyby umyłem płynem, bo niechcący wziąłem szmatę od wosku i szybę przetarłem. Szkoda gadać. Zalepiło mi wszystko. No to powiem wam, że ja u siebie głębiej robiłem. No tak też ciężko szło.
W tym tygodniu też mi sporo roboty czeka, mówię, jutro 8 hektarów na płytko. Zasiać u Damiana już 2 hektary pszenżyta. Więc jest roboty, jest. Siewnik po rzepaku ogarnąć, no. Brak czasu na cokolwiek. I szczerze bym chętnie poszedł spać. A ostatnim czasem jestem tak wykończony, że tragedia mam. O! I właśnie to była kolejna śruba ósemka. I na obecną chwilę, jak mi strzeli ta kolejna jakaś jeszcze jedna śruba, nie mam zabezpieczeń żadnych, więc będę mógł wracać do domu. Bo Damian zamiast kupić M12, to kupił chyba kurde M16 czy 18 ma sprzedawca da. Nie wiem, co on tam powiedział, co on tam wymyślał, ale nie te śruby dostał. A i 8,8 mam, więc na pewno za jakiś czas strzeli ona. Ręce wezmę od razu umyję, bo mówię. Czekajcie. Dobra, to jest. No. Pójdziemy na tył. Głęboko nie jest, szczerze mówiąc. Klient do mnie mówi, panie, jeszcze pan może pan głębiej robić. <laughs> Ja mówię, panie, jakby dało radę, to nie ma problemu. Będziemy głębiej robić. Tak tu na tym już nie daję rady, to o czym tu gadać? No. 8-8 i co? To pan Rysiek tylko znalazł dwie. I co dalej? Nic. No dobra.
Dobrze, że ostatnio myłem ciągnik, bo już normalnie tragedia z nim była. Tak to właśnie jest. Oj Boże. Kto tam posiał zboże chyba? To coś tam schodzi. No dobra. No nawet na to już nie wrzucam, bo i tak zaraz będę redagował.